Witam serdecznie, drogie lwy, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla naszych lwów na ten tydzień. Co też dla naszych lwów na ten tydzień. Jakież energie dla lwa. Lew się będzie kłócił. Lew się będzie kłócił i to niesamowicie mocno. Tutaj jest kłótnia, awantura i to wyna wybułach. Ale powiem tak, będzie, jest to bardzo potrzebne. Potrzebne do oczyszczenia, do tak jakby tak się miało zadziać, tak się miało zadziać, bo coś nie funkcjonowało, coś było nie halo, coś się zadziało. Myślę, że będzie się lew kłócił. Lew się kłóci. Odkrycie tajemnicy. Odkrycie tajemnicy i totalna transformacja, czyli coś wyjdzie na jaw, drogie lewki, w tym tygodniu i szansa dla Was. Ale moi drodzy, ucieka Wam w czymś czas. Nie wiem, o co chodzi, ale z czymś Wam ucieka bardzo mocno czas. Niesamowicie mocno, to tak jakby zegar tykał. Tyk, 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 tyk. On sobie tak tylko tyka do załatwienia pewnych rzeczy, do załatwienia pewnych spraw, ale dostajecie, nie bójcie się, bo tutaj jest tak, jakbyście dostały jeszcze, jeszcze jakąś kolejną szansę, tylko uważajcie, żeby ta szansa nie była czymś podszyta, tak, bo to jest tak jakby tajemnica się przed lwami, słuchajcie, a ponieważ ułożyło się to, ułożyło się to w, w energii pracy, czyli moim zdaniem jakaś tajemnica, uważajcie, co robicie, czyli tak jakby ktoś obserwował, przyglądał się, czy to jesteście wy, czy to ktoś inny ma być na tym stanowisku, czy co dalej postąpić, jak dalej postąpić, co dalej z tym fantem zrobić. Natomiast w pewnym momencie to tak jakbyście się lewki poczuły jak w potrzasku, czyli stajecie i nie wiecie, co macie dalej robić, bo to jest tak kilka spraw do załatwienia, kilka spraw, które się nazbierały, a są naprawdę bardzo ważne. I jeszcze na dodatek ktoś, kto po prostu gdzieś tam dziam, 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 ktoś, być może ktoś z bliskim gdzieś tam wam dziamie, dziamga nad głową. No i tutaj trzeba będzie przywołać do porządku, bo widzę tutaj awanturkę domową, ale jednocześnie przy tej awanturze domowej dowiadujecie się czegoś, czegoś, co tak naprawdę oczyszcza was bardzo mocno, oczyszcza i tego, tego miałyście się właśnie dowiedzieć, być może tego się będziecie miały dowiedzieć, o tym się dowiedzieć, tak, o tym, bo to jest dla was tak naprawdę szansa wyjścia dalej. Natomiast, drogie lewki, coś, co odkładałyście w tym tygodniu, nie ma czasu, już macie jeszcze czas do załatwienia, ale wydaje mi się, że jest to chodzi o kilka dni, żeby coś załatwić. Coś, co powinno być doprowadzane do końca, coś, co powinno być doprowadzone do końca, bo myślę, że jeżeli to nawet, powiem tak, jeżeli wiecie, że nie jesteście w stanie doprowadzić tego do końca, to rozmawiajcie, rozmawiajcie i mówcie z tego względu, że z tego tytułu będzie wam dana szansa, ale to trzeba rozmawiać, trzeba rozmawiać, trzeba mówić, bo to jest tak jakby są rzeczy, które zostały w swoim czasie zaniedbane, niedokończone i w tym tygodniu po prostu jest kumulacja rzeczy do załatwienia, spraw do załatwienia. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o zdrówko, moi drodzy, no to jest tak jakby Wygrałyście, wygrałyście na czas jakiś z czymś, tak? Nie wiem, czy z chorobą, czy z przeziębieniem, no nie wiem, z jakąś dolegliwością wygrałyście. No i puściłyście sobie to wolno, zostawiłyście to, zaniedbałyście, bo to jest zaniedbana, to jest rzecz zaniedbana, to jest rzecz, która była zaleczona, ale nie jest doleczona do końca. I tutaj, moi drodzy, trzeba, ja bym powiedziała, że warto się udać do lekarza. Warto się udać do lekarza, nie jest to nic złego, ale pokazują mi się drogi rodne, pokazują mi się piersi, pokazują mi się narządy męskie i tutaj warto by było po prostu skorzystać z, z porady, tak? Bo coś jest, coś jest tak jakby, jest jakaś łuda, jest to zasłona, jest to siódemka kielichów i ona stoi przy wieży i przy śmierci, więc tak naprawdę chodzi o to, że coś nie umarło, coś nie odeszło, tylko coś, co może zburzyć wasz porządek, ale to trzeba, jest to, nie jest to szkodliwe, nie jest to szkodliwe, natomiast coś wychodzi i trzeba tutaj pasowałoby sobie poleczyć, spojrzeć, przejrzeć się, przyjrzeć się temu, ale to jest coś, co zaniedbałyście, to tak jakby, tak jakby dostałem leki, wziąłem i uważam, że jestem chory, że już jestem zdrowy, tak, nie chory, tylko jestem zdrowy. No i nawet chyba nie poszliście, bo tutaj patrzę, że tu nie ma kontroli lekarza, bo gdzieś tam odeszliście sobie od tego tematu i to wszystko się w tym tygodniu, moi drodzy, wydaje mi się, że się bardzo mocno skumuluje i trzeba będzie to wszystko pozałatwiać, bo tutaj tak jakby coś jest niedoleczone, coś trzeba doleczyć. Nie ma nic złego, słuchajcie. Jest też taka podpowiedź dla Was, że w tym całym ruchu, w tym całym natłoku zdarzeń, jaki będziecie miały w tym tygodniu, a będzie tego, będzie tego ruchu, jest zapowiedź pieniążka, usankcjonowanie czegoś, zapowiedź usankcjonowania, jeżeli zepniecie swoje energię, tak, jeżeli nie pozwolicie komuś, kto Wam siedzi na garbie, gadać bzdur, za... nie słuchajcie nikogo, tak bym powiedziała, słuchajcie siebie, swojej intuicji, słucha... dosłownie swojej intuicji i ewentualnie poddajcie się wyrokom boskim, jeżeli chodzi o lekarza, tak, bo to jest dosłownie, dokładnie to, jeżeli chodzi tutaj o osoby, o osoby adekwatne do danego tematu, no bo to nie musi być lekarz, ale osoba adekwatna do danego tematu. To w tym wszystkim chcę Wam powiedzieć, zbierzcie, to tak jakby zbierzecie swoje energię, jeżeli zbierzecie swoje energię i nie będziecie, nie poskąpicie w jakiś sposób na siebie, nie wiem, czy, czy, czy będzie to materialne, czy jednak postawicie na siebie, przede wszystkim na siebie w tym wszystkim, no to powiem Was, że czeka Was olbrzymi sukces na koniec tygodnia. Bardzo fajne zadowolenie i taki, myślę, że sobota, niedziela to taki aż błogi relaks po tym wszystkim będzie Wam się bardzo ładnie należał i myślę, że tutaj z tego tytułu też skorzystacie, bo to jest jakiś wyjazd, to są jakieś odwiedziny, to są jakieś wyjazdy, to są spotkania towarzyskie, moje drogie lewki. Także tak to widzę dla Was na ten tydzień. No troszeczkę było takich, widzę, że sporo lwów jest takich spraw zaniedbanych, odsuniętych na czas jakiś, ale niestety czas pili. W tym tygodniu czas pili i wiele rzeczy trzeba będzie, kochani, załatwić, podopinać na ostatni guzik. Także tak to widzę. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, buziaczki, hej, pa.